Dzień dobry, witajcie przy mojej hortensji bukietowej. Rabata z hortensjami bukietowymi, z liliowcami, które już rozpoczynają kwitnąć, ale dzisiaj się skupię na hortensjach bukietowych, hortensjach także ogrodowych. Przełom czerwca, lipca, więc to jest taki miesiąc, w którym ta roślina już, zobaczcie, bardzo ładnie narosła, bardzo dużo wydała zielonych pędów, bardzo dużo wydała liści, no pięknie się zagęściła z tego cięcia wiosennego. Wiosną ta roślina, ta hortensja była nawożona kilkoma garściami obornika granulowanego. Wiosną rozrzuciłem kilka garści obornika granulowanego przy każdej roślinie, przy każdej hortensji, dając tę siłę startową. Obornik granulowany traktuję jako nawóz taki szybko działający, nawóz uniwersalny, bo zawierający i azot, i potas, i fosfor, a więc składniki pokarmowe, które są potrzebne roślinie do tego, żeby poszła w liście, potem zawiązała kwiatostany i pięknie zakwitła. Więc ten zapas tego obornika granulowanego, tego nawozu szybko działającego, jak widzicie, przez roślinę został znakomicie wykorzystany. Jesienią, późną jesienią będę ściółkował swoje hortensje kompostem. Kompostem można ściółkować przekompostowanymi zrębkami, wtedy troszeczkę zakwaszamy naszą glebę przekompostowanymi trocinami, zakwaszamy naszą glebę, ale sam kompost, normalny kompost także w zupełności wystarczy do jak gdyby wyściółkowania, do zasilenia w te mikroorganizmy, w to życie gleby wokół hortensji, zarówno ogrodowych, jak i bukietowych. No ale mamy lipiec. W tej chwili będą wiązały się kwiaty. W lipcu będą się wiązały kwiatostany, będą się tutaj zawiązywały, potem będą narastały, pięknie będą kwitły. Więc teraz przełom czerwca, lipca, początek lipca to jest czas, w którym powinniśmy pomóc naszym hortensjom w zgromadzeniu energii, w posiadaniu tej energii na to piękne kwitnienie. Na wzrost daliśmy, jest super, to teraz, to teraz dajmy im troszeczkę nawozu do tego, żeby one mogły pięknie rozkwitnąć. A czego hortensja będzie potrzebowała do tego, żeby ładnie zawiązać te kwiatostany i ładnie zakwitnąć? No głównie dwóch pierwiastków, trochę fosforu, bo fosfor też jest istotny nie tylko dla korzeni, ale także dla tych pączków kwiatostanowych i głównie potasu. A więc roślin, a więc nawozów, składników pokarmowych, pierwiastków, o których bardzo często mówimy, gdy myślimy o pomidorach, do pięknego kwitnienia, do pięknego wiązania pomidorów, wybarwiania owoców pomidorów potrzebny jest potas. W związku z tym stosujemy nawozy potasowe.
I podobnie jest z hortensją. Z hortensja także, jak każda roślina, która kwitnie, będzie potrzebowała do tego pięknego kwitnienia potasu. Jak go teraz dostarczyć? Słuchajcie, lipiec jest ostatnim miesiącem, w którym powinniśmy zasilać nawozami, rośliny nawozami, które zawierają azot. Lipiec to jest taki, mówi się czasami do połowy sierpnia, ale do końca lipca powinniśmy zakończyć nawożenie azotowe, nawożenie nawozami, które zawierają azot w naszych ogrodach. Dlatego jesienią, jak mówię, to mówię o kompoście, o kompoście i ściółkowaniu kompostem, a nie zasilaniu nawozami azotowymi przed zimą. No dobrze, no to teraz, teraz trzeba dać te pierwiastki. I co? To może znowu sięgniemy po obornik granulowany. Obornik granulowany rozsypany wokół roślin znakomicie będzie działał przez tę drugą część sezonu, przez ten moment, kiedy one będą kwitły. Więc teraz kilka garści obornika granulowanego wokół roślin. Przy bardzo gęstych roślinach może być tak, że ten obornik tam nie będzie docierał padający deszcz. W związku z tym można pomyśleć o takim zasileniu naszych hortensji nawozem płynnym, szybko działającym, ale zawierającym te wszystkie składniki. A co będzie tym nawozem płynnym? Nie, nie, nie gnojówki. Obornik granulowany. Obornik granulowany, który rozpuścimy w wodzie. Słuchajcie, obornik granulowany, wrzucić kilka garści obornika granulowanego do takiej dziesięcio-piętnastolitrowej konewki albo do wiadra, zalać wodą, zostawić na kilka godzin albo na noc. Niech on namięknie, niech, niech spuchnie, namięknie, niech się rozpuści w tej wodzie. Niech się stanie, no w zależności od ilości tej wody, taką papką albo taką, takim gęstym, gęstym płynem. Wymieszać przed podlaniem, można troszeczkę rozcieńczyć. Nie przenawozimy, słuchajcie, nie przenawozimy. Rozcieńczyć trochę, e, rozmieszać trochę albo, albo rozcieńczyć, rozmieszać i podlać tym takim płynnym nawozem, tym rozpuszczonym obornikiem granulowanym nasze hortensje. Świetne byłyby fusy do kawy jako zasilenie azotem, fosforem, potasem, fusy od kawy, które dodatkowo zakwaszają lekko glebę, co lubią hortensje. Ale skąd je wziąć w takiej ilości? No jest, są, są, są już do dostania takie granulowane fusy do kawy, granulat, czyli taki nawóz granulowany z kawy, pięknie pachnący, nic nie śmierdzi, w związku z tym i pięknie, i pożytecznie, tak to można powiedzieć. Linki w opisie znajdziecie do, do tego filmu. Ale warto się zastanowić nad nawozami dolistnymi, nawozami, którymi zasilamy rośliny od góry. Wiadomo, że roślina pobiera składniki pokarmowe Różnymi drogami, ale systemem korzeniowym, ale także pobiera, może pobierać przez liście. I to nawożenie dolistne teraz warto by było zastosować, tym bardziej jeśli nie możemy dotrzeć do naszej rabaty i rozrzucić obornika granulowanego wokół roślin. Nawożenie dolistne. A czym? A tym wszystkim, czym zasilamy nasze pomidory, czym zasilamy nasze ogórki, a więc warzywa, które kwitną, a potem owocują. Te nawozy zawierają pierwiastki, zawierają potas, głównie, głównie potas, także trochę azotu i fosforu, różnych tam składników pokarmowych w zależności od, azot, od substancji, z której są sporządzane te nawozy dolistne, ale żeby dostarczyć tutaj składników pokarmowych, te, które idą do pomidorów. Co to może być? To może być biohumus. Biohumus, który mówiłem, że możemy polewać, ale możemy także rozcieńczyć i opryskiwać nasze rośliny biohumusem. Bardzo cenny nawóz. To mogą być algi słodkowodne, mogą być algi morskie, które też zawierają składniki pokarmowe, które będą wspomagać kwitnienia. Co stosujemy jeszcze w przypadku pomidorów? No, Growfast, taki nawóz składający się z roślin, różnych trzech, trzech roślin do opryskiwania, który mocno pomaga wzrostowi pomidorów, ale także, także hortensji. To mogą być gnojówki także do opryskiwania, choćby ta gnojówka, o której mówiłem z żywokostu, do opryskiwania roślin także może być zastosowana. Hortensja niewiele od nas, jak widzicie, potrzebuje. Jesienią troszeczkę wyściółkowania kompostem, czyli dodania tej mikroorganizmów, tej materii zawierającej mikroorganizmy do gleby. Więc jesienią ściółkowanie kompostem, wiosną zasilanie obornikiem granulowanym, danie obornika granulowanego, tego nawozu szybko działającego, startowego, trochę wiórów rogowych jako nawozu długo działającego. Wióry rogowe tutaj też wiosną dawałem i teraz w środku lata, teraz w środku lata troszeczkę zasilania nawozami potasowymi po to, żeby wspomóc to kwitnienie, żeby dać szansę roślinie na obfite kwitnienie. Dziękuję bardzo serdecznie. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.